Nowa wersja SolidWorks zawiera szereg nowych ulepszeń, które pozwolą lepiej prezentować modele oraz nadawać im realistyczne wyglądy. SolidWorks 2014 umożliwia eksport modeli zawierających także badanie ruchu do formatu LXO. Format ten może być używany w oprogramowaniu Modo, przeznaczonym do tworzenia profesjonalnych renderingów. Bieżący widok modelu może być także zapisany do formatu PNG. Tak przygotowane pliki mogą być wykorzystane do prezentacji lub raportów. Ponadto pliki PNG mogą być zapisane bez tła oraz z określoną ilością DPI. Odpowiednie ustawienie tych opcji pozwala wykorzystać pliki np. do ulotek lub innych artykułów marketingowych. Dla lepszego pokazania modeli program SolidWorks 2014 zawiera jeszcze więcej nowych scen. Nowe, realistyczne środowiska są dostępne ze znanego z poprzednich wersji menu. Pogrupowanie ich według typów ułatwia ich przeglądanie i wybór konkretnej sceny. Środowiska te, poprzez zmianę ustawień, mogą być dopasowane również do każdej rozdzielczości. Dodatkowo w trakcie przyłączania do środowiska sferycznego SolidWorks pozwala na spłaszczanie podłogi, dzięki czemu wykonane renderingi wyglądają bardziej realistycznie. Ponadto użytkownik może samodzielnie dostosować wysokość i szerokość otoczenia. Dzięki temu modele nie będą wyglądać płasko. Przykładowy stolik dzięki tym ustawieniom stoi na ziemi, realnie odwzorowując rzeczywistość. W nowej wersji SolidWorks 2014 również dodatek PhotoView 360 posiada nowe funkcje. Jedną z przykładowych nowości jest możliwość stworzenia renderingów przypominających kreskówkowe szkice. Spośród dostępnych opcji możemy wybrać wizualizację z krawędziami lub bez nich. Ponadto możemy dopasować do własnych potrzeb kolor i grubość linii konturu. Kolejnym krokiem jest już tylko wygenerowanie ostatecznego renderowania modelu. Wymienione efekty i możliwości przetwarzania obrazu oferowane przez PhotoView 360 znacznie ograniczają konieczność korzystania z dodatkowego oprogramowania do tworzenia materiałów marketingowych. Kolejnym innowacyjnym rozwiązaniem w SolidWorks 2014 jest dodanie nowego rodzaju oświetlenia – światła słonecznego. Pozwala ono w realistyczny sposób odzwierciedlić oświetlenie słoneczne, bazujące na kilku parametrach. Pierwszym krokiem jest ustawienie kierunku północy względem modelu. Następnie istnieje możliwość wskazania konkretnej lokalizacji geograficznej dla oświetlenia. Gdy na liście nie występuje nasza lokalizacja, wprowadzić możemy odpowiadające jej współrzędne geograficzne. Poza wymienionymi parametrami, światłem słonecznym można sterować poprzez ustawienie konkretnej strefy czasowej, daty oraz czasu. Po pełnym zdefiniowaniu oświetlenia, pozycja słońca, cienie oraz jasność zostaną automatycznie zaktualizowane.
Oprócz dodawania oświetlenia słonecznego, użytkownicy SolidWorks 2014 mają obecnie możliwość utworzenia badania z nasłonecznieniem, używając animacji SolidWorks. Badanie to pozwala na symulację ruchu Słońca względem modelu. Możliwe jest wybranie jednego z dwóch typów badania z nasłonecznieniem. Pierwszy z nich animuje pozycję Słońca przez cały dzień lub określony przedział czasu. Drugi animuje pozycję Słońca każdego dnia w określonym zakresie dat. Czas animacji ruchu Słońca obejmować może zakres od wschodu do zachodu Słońca lub samodzielnie zdefiniowany przedział czasu. Po wykonaniu obliczeń utworzoną animację można odtworzyć bezpośrednio w oknie SolidWorks. Ponadto, korzystając z opcji renderowania sieciowego dostępnego również dla animacji, istnieje możliwość utworzenia wysokiej jakości animacji ruchu Słońca w przystępnym czasie. Dzięki najlepszym technologiom renderowania oraz innowacyjnym narzędziom, SolidWorks pozwala teraz lepiej wykorzystać projekty do tworzenia profesjonalnych wizualizacji, co niekiedy może przekonać klienta do zakupu naszego produktu.